Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja się nazywam Robert Mazurek i jest mi niezmiernie miło, że mogę poprowadzić dzisiejszą uroczystość otwarcia Skweru Podróżników w Radzyniu Podlaskim. Na wstępie pragnę serdecznie powitać wszystkich przybyłych na naszą dzisiejszą uroczystość. Szczególnie witam naszego gościa, pana Aleksandra Dobę, pierwszego człowieka w historii, który samotnie przepłynął kajakiem Ocean Atlantycki z kontynentu na kontynent, wykorzystując do tego wyłącznie siłę własnych mięśni i woli, bo chyba też to było bardzo potrzebne. Jest nam niezmiernie miło, że zaszczycił nas pan dzisiaj swoją obecnością. Od dwa tysiące dwunastego roku w naszym mieście odbywają się radzyńskie spotkania z podróżnikami. Jak się okazało, przedsięwzięcie niezwykle udane, można powiedzieć taki strzał w dziesiątkę. Przez trzy lata zdobyły renomę, jak również stałe grono bywalców. Trudno się dziwić, każde z odbytych dotychczas spotkań to gwarancja ciekawego tematu, barwnej opowieści, spotkania z nietuzinkową osobowością podróżnika i oczywiście zdobycia szerokiej wiedzy o dalekich, egzotycznych, ale też tajemniczych miejscach, odległych nie tylko geograficznie, ale również kulturowo. Relacje z wypraw to nie tylko pasjonujące, czasem mrożące krew w żyłach, czasem wzruszające, ale także pełne humoru opowieści, ale również pokazy slajdów, czasem przywiezionych z szerokiego świata pamiątek, a ostatnio nawet i zapachów. Radzyńskie Spotkanie z Podróżnikami to wspólne przedsięwzięcie Radzyńskiego Stowarzyszenia Inicjatyw Lokalnych, jak również Szkolnego Koła Krajoznawczo-Turystycznego P T T K numer dwadzieścia jeden przy pierwszym L O w Radzyniu Podlaskim. Od samego początku naszą inicjatywę wspierał, zarówno organizacyjnie, jak też i finansowo, Jerzy Rębek, wówczas poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, a obecnie burmistrz Radzynia Podlaskiego. To właśnie dzięki niemu w grudniu ubiegłego roku powstał pomysł utworzenia w Radzyniu Skweru Podróżników. Pierwszego takiego, można powiedzieć, przedsięwzięcia w Polsce. I właśnie chcemy, żeby od dzisiaj każdy podróżnik, jaki będzie przyjeżdżał do Radzynia i spotykał się z mieszkańcami w ramach radzyńskich spotkań z podróżnikami, będzie odsłaniał na nim swoją tabliczkę, która stanie się upamiętnieniem jego wizyty w naszym mieście. I właśnie za chwilę odsłonimy taką tabliczkę, ale zanim to nastąpi, o zabranie głosu w tym momencie poproszę burmistrza Radzynia Podlaskiego, pana Jerzego Rębka.
Witam serdecznie Państwa. Ja bardzo krótko, bo warunki, chociaż dla podróżników nie, nie powinny być niczym, e, że tak powiem, zaskakującym, ale chciałbym również powitać naszego gościa, słynnego podróżnika. E, ja cieszę się z tej inicjatywy, która tak naprawdę zrodziła się e, w umysłach młodych moich przyjaciół, a przede wszystkim Roberta Mazurka. Warto o tym powiedzieć, bo to jest jego przedsięwzięcie, to jest jego pomysł i tak naprawdę my jesteśmy tylko tymi, którzy mu pomagają, wspierają go w tym już od początku. Gościliśmy wielu wspaniałych podróżników, między innymi Wojciecha Cejrowskiego, również, również pana Jarosława Kreta i wielu innych. Dzisiaj gościmy pana Aleksandra Dobę. Pragniemy w ten sposób rzeczywiście wykazać to zainteresowanie środowiska radzyńskiego czym? No przede wszystkim oczywiście spotkaniami z ciekawymi ludźmi. Kto zwiedza świat, kto poznaje świat, ten tak jakby czytał całą książkę, nie tylko wybrane fragmenty. Dlatego też myślę, że to dla nas wszystkich jest wydarzeniem bardzo ważnym. W tym miejscu będzie wiele tabliczek upamiętniających wizytę wielu bardzo ważnych, bardzo ciekawych ludzi, którzy zasłynęli nie tylko w Polsce, ale w świecie. Dlatego też bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy się do tego przyczynili, szczególnie Robertowi Mazurkowi i oczywiście, oczywiście tak, i oczywiście zapraszam do dalszego udziału w naszych uroczystościach. Bardzo proszę.
Dziękujemy bardzo. I w tym momencie nastąpi symboliczne otwarcie Skweru Podróżników i o jego dokonanie proszę właśnie naszego gościa, podróżnika Aleksandra Dobę, jak również burmistrza Radzynia Podlaskiego. Panowie zdejmą flagę Polski i przez to dokona się jakby symboliczne otwarcie naszego skweru. Myślę, że wielkie brawa. Aleksander Doba urodził się dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Swarzędzu. Polski podróżnik, kajakarz, zdobywca i odkrywca. Ukończył Politechnikę Poznańską. Od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku mieszka w Policach, gdzie pracował w zakładach chemicznych. Obecnie, obecnie jest już na emeryturze. Ma żonę Gabrielę i dwóch synów, Bartłomieja i Czesława. Aleksander Doba jest pierwszym człowiekiem w historii, który na przełomie dwa tysiące dziesiątego i dwa tysiące jedenastego roku samotnie przepłynął Ocean Atlantycki z kontynentu na kontynent, z Afryki do Ameryki Południowej, wyłącznie dzięki sile mięśni. Trzy lata później powtórzył swój wyczyn. Tym razem przepłynął Atlantyk od portu w Lizbonie poprzez krótki postój na Bermudach do portu Canaveral na Florydzie w Stanach Zjednoczonych. Miał wtedy sześćdziesiąt osiem lat.
Ponadto jako pierwszy kajakarz opłynął całe polskie wybrzeże z Polic do Elbląga oraz Polskę po przekątnej z Przemyśla do Świnoujścia. Aleksander Doba przemierzył też kajakiem Morze Bałtyckie i Bajkał. Na początku dwa tysiące piętnastego roku przez czytelników amerykańskiej edycji National Geographic został wybrany podróżnikiem roku. I w tym momencie nastąpi odsłonięcie na naszym skwerze podróżników tablicy przez Aleksandra Dobę, do czego bardzo zapraszam. Czyli pan Aleksander w tym momencie odsłoni swoją tablicę poprzez...
No dobrze, to tu jest herb Radzynia z białym niedźwiedziem. No dobrze. Mamy teraz o, uwaga i jest.
O, jeszcze może chwila dla fotoreporterów przy tabliczce, to jak najbardziej.
Jestem przy, przy herbie Radzynia.
Ja może powiem kilka słów o symbolice tego naszego skweru. Zapewne Państwo wiedzą, że w herbie Radzynia jest niedźwiedź. I tutaj po tym skwerze sobie tak pomyśleliśmy, że ten niedźwiedź będzie sobie spacerował i zostawiał swoje odciski. Dlatego też jest łapa niedźwiedzia, w której to e, znajduje się imię i nazwisko podróżnika, który akurat odwiedza nasze miasto. Dziękujemy bardzo. No i o zabranie głosu poproszę naszego gościa, pana Aleksandra Dobę.
No to oj, dziękuję bardzo za udzielenie mi głosu. Ja y, panu Robertowi dziękuję w ogóle za taki pomysł, no bo to faktycznie będzie chyba y, atrakcją dla Radzynia, że następni podróżnicy jak się zjawią, będzie po nich pamiątka. No ja myślę, że y, będzie też frajda dla was, jak się y, zapoznacie z innymi podróżnikami. I ja myślę, że tak. To, co ja tak, ja mam takie trzy zasady, no może skorzystacie z nich w różnych dziedzinach życia. Ja mówię, się pytam, czy, a może ktoś z Państwa jest taki odważny i podniesie rękę, że nie lubi marzyć. No wiem, wiem, wszyscy lubimy marzyć. Ja tak radzę tak. To jest pierwsze. Potem starajcie się te marzenia zamienić w plany, takie ambitne plany, to jest drugi etap. Nie? A potem przygotowujemy się solidnie do zrealizowania tych planów ambitnych i potem wychodzi ten trzeci etap, realizacja. Jak zrealizujemy te ambitne plany, potem nas duma rozpiera, że coś zrobiliśmy ciekawego, fajnego i mamy podstawy do zaplanowania następnego ambitnego planu. I to działa we wszystkich różnych dziedzinach i pracy, podróżach, a nawet poznawaniu innych ludzi, na przykład jak chłopak chce poznać fajną dziewczynę albo odwrotnie. To są, to jest uniwersalne. Marzenia, plany, realizacja. A potem, tak jak tutaj pan Robert wymyślił, to takie wspaniałe są różne, mm, na przykład w Międzyzdrojach, ja mieszkam w Policach niedaleko Szczecina, tam jest aleja Gwiazd, no to odciski y, dłoni. Jak ludzie są w Międzyzdrojach, przymierzają się, aha, moja dłoń tu. A tutaj jest y, z herbu, to jest pomysł, że herbem Radzynia jest biały niedźwiedź i tutaj y, stopa niedźwiedzia. No i ciekawy pomysł. I będzie to, y, będzie więcej tych tabliczek i życzę Państwu frajdy i inspiracji dla swoich marzeń i planów. Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia. Dziękuję Państwu, że Państwo pomimo tej deszczowej pogody przybyli tutaj. Zapraszam na kolejne uroczystości związane z odsłanianiem kolejnych tabliczek na naszym Radzyńskim Skwerze Podróżników i zapraszam na spotkanie. Do zobaczenia.